Od czego zacząć naukę programowania? Kodowanie, matematyka, logika i programowanie to nauka logicznego myślenia. Najlepiej rozpocząć ją od prostych gier logicznych, takich jak szachy, kostka Rubika i inne. Z logicznych gier komputerowych proponuję grę GameAboutSquare.com. Jest to gra, w której musimy przesuwać kolorowe kwadraty na tego samego koloru koła co kwadrat. Gra zawiera 36 poziomów. Ciekawostką tej gry na podstawie statystyk jest to, że z 10 osób rozpoczynających tę grę tylko 5 ukończy 10. poziom gry, a tylko jedna ukończy 20. poziom gry. To na czym polega ta logiczna gra? Rozpoczynamy od przesuwania czerwonego kwadratu na czerwone koło. W kolejnych poziomach musimy przesuwać już więcej kolorowych kwadratów na odpowiednie kolorowe koła. Utrudnieniem jest narzucony kierunek strzałki na przesuwanym kwadracie oraz kolejność wykonywanych przesunięć kolorowych kwadratów. Istnieje możliwość zmiany kierunku strzałki na kwadracie poprzez najechanie na inny kierunek samej strzałki. Jeżeli pomylimy się, możemy zresetować grę, polecenie z prawej strony Reset lub wykorzystać polecenie Undo, cofające błędnie wykonany krok przesunięcia kwadratu.
Który poziom gry ty ukończysz? 10., 20.? A może na każdy poziom znajdziesz logiczne rozwiązanie? Powodzenia!